Co za miły dzień na przeprowadzkę do pięknego pokoju. O rany, a to miejsce nie wygląda pięknie, masakra. Boję się tu mieszkać. Odejdź. Nie zmrużę tu oka. Trzeba coś wymyślić. Mam już projekt pokoju marzeń. Zróbmy go razem. Jest taki ładny. Co ty na to, Wednesday? Po pierwsze, to jest zbyt kolorowe, po drugie, mam własny plan mojego wymarzonego pokoju, więc na pewno nie zrobimy twojego. Potrzebuję czarnej farby, żebym mogła wyznaczyć granice mojej osobistej przestrzeni. Nie możesz przekroczyć tej linii. Zaraz zamaluję to okropne graffiti. Okej, teraz wygląda o wiele lepiej. Wow, a to tak można? W takim razie ja też pomaluję swoją połowę pokoju, ale najpierw muszę pozbyć się tej paskudnej pajęczyny. Jak to dużo pająków! A teraz mogę pomalować ścianę na mój ulubiony tęczowy kolor. Moja część pokoju będzie wyglądać magicznie. Te okropne rysunki muszą zniknąć. Tu trochę farby i tu trochę. Gotowe. A kto to przyszedł? Sprawdzę. A, to kurierzy przywieźli mi meble. Witam, zapraszam. Witam. Wednesday, wiesz co? Już mi przywieźli meble. Ekstra! Będę miała piętrowe łóżko, a pod nim miejsce na mój własny tęczowy świat. Ostrożnie tam z moimi pluszakami. Wow, nawet na dole wszystko urządzili. Ale super! I nie zapominajcie o kolorowym łańcuchu. Moje poduszki dostałam je od mamy. I mnóstwo popitów! Jest pięknie. Chłopaki, odwaliliście kawał dobrej roboty. Pokój wygląda wspaniale. Dziękuję, do widzenia. A ja pójdę do mojego domku. Mój świat jest taki piękny. Wednesday, wpadaj do mnie. Nigdy w życiu. Rączka potrzebuje twojej pomocy. Przynieś pudło z moimi rzeczami. Tak, to czarne. Świetnie. Zobaczmy, co włożyli do środka.
Hmm.
Wspaniale, deski mi się przydadzą do zrobienia łóżka. Ale nie zapomnij o wiertarce. Daj, ja przytrzymam, a ty przykręcaj. Super, a teraz można postawić łóżko. Dasz radę sam? Idealnie. A oto i mój bagaż. W środku są rzeczy, które przypominają mi o domu. Na przykład ta straszna ręka. Lub kość przyjaciela Sema. I mój ulubiony pająk. Wyszła mi świetna dekoracja ścienna. Te półki trzeba czymś zapełnić. Są trochę puste. Przyda się kilka świeczek. Nie czuję się przytulnie bez moich pajęczyn w rogach, więc teraz ją powieszę. Och, moje słodkie pajączki.
Potrzebuję też zasłonki, żeby ukryć się przed Enid. Ręce moich wrogów będą tu wyglądać świetnie. Jak widzicie, nie ma ich już wśród nas. Rączka, pomóż mi wstawić maszynę do pisania. Muszę oddać nowy rozdział książki do piątku trzynastego, więc zabieram się do pracy. W pewnym czarnym, czarnym zamku był sobie czarny, czarny grobek. La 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 la. Cześć, Rączka! Jeśli chcesz, to też ci zrobię manikir. Użyję koloru niebieskiego. Ojej, nie zrobiłyśmy nic z oknem. Trzeba to szybko naprawić. Okno powinno być kolorowe. Super. O rany, jaki przerażający pokój. Dlaczego od razu przerażający? Chyba ci się coś pomyliło. To ty masz pokój, który wygląda, jakby jednorożec źle się poczuł. Zupełnie zapomniałam zrobić ustronne, wygodne miejsce dla mojego ulubionego zwierzaka. Pokocha tę leżankę. I jego ulubione świeże marchewki. Gdzie jest mój kochany króliczek Daisy? Tu jesteś! Witaj, oto twój nowy domek. Załóż kapelusik, słodziaku. Pięknie.
What?
Co? Enid ma królika? A mój skorpion zginął śmiercią tragiczną. Już nigdy nie będę mogła poczuć jego żądła. Rączka, nie dotykaj mnie, muszę się smucić. Zabrałeś moją łzę? Mam nadzieję, że potrzebujesz jej, by mnie sklonować. Dlaczego podlewasz grób mojego skorpiona? Czy ty zamierzasz przywrócić go do życia? Mój skorpion żyje? Teraz jest zombie skorpionem. Jestem taka szczęśliwa, że aż się sobą brzydzę. Uwielbiam ten utwór. Jest niesamowity. Nie ma nic lepszego niż muzyka klasyczna. Co za starocie słucha Wednesday? Ta muzyka całkowicie zagłusza dźwięk mojej ulubionej piosenki. Wednesday, muszę posunąć się do ekstremalnych środków. Po prostu posłuchaj, jaki świetny utwór o miłości. Czuję, jak uszy mi więdną od tej okropnej piosenki. Zaraz ci pokażę prawdziwą muzykę, Enid. Wyłączamy światło. A teraz wszyscy zwróćcie na mnie uwagę. Mam nie tylko wspaniałą piosenkę, ale i taniec. Idealnie pasuje do tej melodii. Wednesday, dlaczego zgasiłaś światło? Boję się ciemności. Włączam je z powrotem, hurra! Rączka, musisz dyskretnie zgasić światło, żeby Enid nigdy go nie wyłączyła. Rączka, ani mi się waż. Robię ci przecież manikir i masaż dłoni. Nie wyłączaj światła. Wednesday, nie dam rady z dwoma rękami. Rączka, przykro mi, ale musiałam cię wyeliminować. O nie, rączka idzie do mojego królika. Pogłaszcz go, ale delikatnie. Jaka fajna gra! Burczy mi w brzuchu. A to oznacza, że jestem głodna. Muszę coś zjeść. Zamówię sobie całą lodówkę pełną smakołyków. Świetnie! O, jest mój kurier. Już biegnę! Już biegnę!
Witam. Chodź za mną, możesz postawić lodówkę tutaj? O, tutaj. Dziękuję. Do widzenia, panie kurierze. Wreszcie można coś zjeść. Co ja tu mam? Wow, moja ulubiona guma, ale super, zaraz jej spróbuję. Pyszna. Napój gazowany, odlot. To jest to, czego potrzebuję. Pracowałam tak dużo, że zupełnie zapomniałam o jedzeniu. Muszę pilnie znaleźć coś do przekąszenia. Co jest w mojej walizce? Jak na razie tylko ogromna warstwa kurzu. Wow, zachowały się tu moje ulubione żelkowe oczy. Są pyszne. Rączka, przynieś mi coś do picia. Wspaniale, mam nadzieję, że to świeża krew. O tak. Enid, nie bój się, to tylko sok wiśniowy. Brakuje mi dobrej zabawy. Chcę urządzić imprezę. W tym pudle jest wszystko, czego potrzebuję. Kula dyskotekowa na fajną imprezkę. Pięknie. A co będzie, jeśli nacisnę tutaj? Wow, ale czad! Muszę zawołać koleżanki. Dziewczyny, wpadajcie do mnie! Mam tu małą bibę. Kocham was i czekam. O, czy to one? Tak szybko? No siemka, Sophie i Rachel. Poimprezujmy w moim nowym pokoju. Włączam muzykę. Super, tańczymy! Zróbmy sobie selfie na pamiątkę. Jesteśmy takie piękne, Enid. Twój pokój jest odlotowy. Dzięki, daj poprawię ci makijaż. Enid, kim jest twoja sąsiadka? W tamtej części mieszka Wednesday. Co się dzieje? Po prostu cichutko podejdźmy i zerknijmy. Rachel, ostrożnie, nie wiem, do czego może być zdolna. Cześć wszystkim! O matko! Casey, jesteś strasznie zabawna w straszeniu ludzi. I znowu odleciała. Dobrze, że Jessica nadal jest ze mną. Tylko mnie nie zjedz, proszę! Czy ona już odleciała? O rany, Wednesday, nie! To moja przyjaciółka Jessica, chcę cię poznać. To dla mnie? Nie mogę w to uwierzyć, to takie słodkie. Usiądźmy razem. A dla pajączka mam tu kapelusik. Będzie wyglądało o wiele ładniej. A dla ciebie, Jessico, mam wspaniały strój. Świetnie wyglądasz w tych włosach i różowej sukience. Troszkę dodatków. Wow, jesteś taka piękna. Super jest spędzać razem czas. Mam też kilka ładnych spinek do włosów dla Wednesday. No proszę. Dobra, ale nie rób więcej takich oczu, bo od tych słodkości może mi się zrobić niedobrze. Enid, jesteś taka ciepła. Troszkę mi się to podoba. Musimy znaleźć klucz, żeby się stąd wydostać. Strasznie tu.
Oj, co to za sejfy? Są na nich kłódki. Jest wszystko pozamykane. Patrz, na tym pudełku jest narysowany klucz. Zobaczmy, co jest w środku. Świetny pomysł. Zamierzam zaraz wyjąć klucz. Coś tam się rusza. I nie są to cukierki. Znalazłam klucz. To straszne, to była miska z robalami. Dobra, przynajmniej mam klucz. Sprawdźmy, co jest w sejfie. Tajemnica jest taka intrygująca. O matko! Kto śmie mi przeszkadzać? Dan, w sejfie jest krzycząca głowa. Zaraz się nią zajmę. Zamknij drzwi! O matko Mija, obroń mnie! A nie mówiłam? Spójrz, jest nowe pudełko. Teraz ty sprawdź, co jest w środku. Boję się i jednocześnie jestem ciekawy. Oj! Nie zjadajcie mnie, proszę! Przepraszam, panie wężu, nie chcę ci przeszkadzać. Może tutaj leży klucz? Brr, co za ohyda! To straszne! Hurra, mam klucz! Zaraz otworzymy sejf. Mam przeczucie, że będzie tam klucz do tego pomieszczenia. O nie! <laughs> No i jak ci się podoba taki klucz, Dan? Podoba ci się? Wybrałeś sejf z psikusem. Lepiej zajrzyj do skrzynki, znowu pojawiła się nowa. No to zaraz się dowiem, co jest w środku. Fuj, jest tu coś niezrozumiałego, coś oślizgłego. O mamo, mam nadzieję, że to nie smarki. Błagam, tylko nie smarki. O, znalazłam klucz. Oto on. Fuj, to obrzydliwe, to naprawdę były smarki.
Okay.
Dobra, zapomnijmy o tym, otwieram sejf. A kuku, kto tam jest? A, rany! Atakują mnie nietoperze! Patrz, nowe pudełko. Muszę znaleźć klucz. Czy tu jest coś żywego i oślizgłego? Nie wiem, co to jest, ale nie czuję się z tym dobrze. W dotyku jak mózg. Ale myślę, że to tylko moja wyobraźnia. O, jest klucz! Dojdź do siebie, a ja w tym czasie otworzę sejf. Ciekawe, co jest w środku. Ale słodko, mały wózek. I co za kruszynka tam leży? O mamo! To szkielet! Wywal to szybko! Skrzynka znowu się zmieniła. Za niedługo stąd wyjdziemy. Moja kolej. Co tam jest? Coś miękkiego i kwadratowego. Myślę, że klucz jest w środku. Będę musiała rozerwać tę galaretkę. O jeny, jak ciężko to zrobić. Aj! Ale jestem silna i dam radę.
Hurra, udało się. Jeszcze troszkę. Mamy klucz! Moje ręce są teraz takie śliskie. Co jest w sejfie? Den! Pomocy! To coś mnie wciąga! Nie pozwolę na to! Już po wszystkim, uspokój się. Uratowałem cię. Nie no, nie chcę sprawdzać pudła. Dobra. Moja kolej. O nie! Boję się gryzoni! Panie szczurze, ja chcę tylko klucz. Proszę, nie gryź mnie. Chyba znalazłem kluczyk. O nie! To jest to, czego się najbardziej boję, szczury! Muszę jak najszybciej znaleźć klucz. Oto on, hurra!
Okay.
Dobra.
All right, all right, all right.
Otwieram. A, Mia! Co to za płyn? To nie było miłe. To ma czerwony kolor! To jest krew! Słabo mi. Mia, obudź się! No dalej, weź się w garść. Teraz ty wyciągasz klucz. Dobrze, nie ma problemu. W środku na pewno nie powinno być niczego paskudnego. Mam nadzieję. Coś okrągłego i sprężystego. Czuję się, jakbym otwierała czyjąś głowę. Miękko. Hmm. Nawet mi się podoba. O, jest i kluczyk. Trzeba szybko otworzyć sejf. I co tu jest? Jakiś przycisk. Den, może go naciśniesz? Yy, lepiej ty. No dobra, naciskam. Co ma się stać? O rany, Den, co to jest? Oblewają mnie jakimś płynem. Mam nadzieję, że to czekolada. Wystarczy! O, Den, jest nowe pudło. Otwieraj. Tak się cieszę. Dobra, zaraz się dowiemy, co jest w środku. Coś tu się rusza. Ale gdzie jest klucz? Gdzieś blisko. O, znalazłem go! Ale co było w środku? O nie! Jedyną rzeczą, której boję się bardziej niż szczurów, są gigantyczne karaluchy! Jest wielkości mojego palca. Muszę o tym zapomnieć, otwieram sejf. Ojej, Mia! Próbuję się nie ruszać, ale mam na sobie wielkiego włochatego pająka! Zdejmij go! Den, to super wielki pająk! To koniec, on mnie zje! Muszę spisać testament. Chyba dałem radę się go pozbyć. To było straszne. Sprawdzaj nowe pudło. Znowu? Dobra. Fuj, coś oślizgłego. Dlaczego ciągle dostaję paskudne rzeczy? Dobra, skupmy się na kluczu.
W dotyku jak jakieś błoto. Ochyda. Nie ma zapachu, to dobrze. O, znalazłam klucz. To nie to, o czym myślałam. To czekolada. Całkiem smaczna. Przynajmniej coś miłego. Trzeba otworzyć sejf. Tam na pewno jest klucz. W środku musi być coś fajnego. A nie mówiłam? W środku jest dynia. Nic nam nie zrobi. A co jest w środku? Mija, w środku jest klucz. To na pewno klucz od kraty. Musimy się stąd wydostać. Hurra, wyjdziemy z tego okropnego miejsca. Mam nadzieję, że zapomnę o tym jako złym śnie. I co? Klucz pasuje. Hurra, wiejemy stąd! Dziewczynka skończyła rysować. Co chcesz zjeść? Ona chce pankejki. Zrobicie? Wszyscy gotowi? Widzę, widzę, nawet babcia. Oj, babciu, czy wszystko w porządku? Nic nie złamałaś? Dobrze, moje ciasto jest już gotowe. Tak czułam, że będę robić moje popisowe pankejki. Zaraz napieczemy stosik. I nakarmimy moją ulubioną wnuczkę. Mmm, co za zapach. Voila! Gotowe. Teraz dodamy coś słodkiego, aby dziecku na pewno się spodobało. Mój ulubiony syrop klonowy. Dam go więcej i masełko. A ja zrobię tęczowe pankejki. Mam tu ciasto we wszystkich kolorach tęczy. Oj, niebieski coś się nie leje. Gdzie ty jesteś? Hop, hop. Hop. Ojej, jestem cała w cieście. Wszystko w porządku, nie martwcie się, zaraz to wytrę. Mogę kontynuować pieczenie. Dobra, oto pierwszy placuszek, idealny. Co to za tęcza bez jednorożca? Zgadza się, nijaka. Skończyłam piec. Babciu, co myślisz? Pięknie. Kurczę, nie mogę znaleźć mojego czarnego barwnika. Nie ma go tutaj. Rączka. O, już tu jesteś. I przyniosłeś mój barwnik. Dzięki. Świetnie, dajemy kilka kropel. I gotowe. Teraz nabieram ciasto do strzykawki. Dzięki temu rysowanie jest łatwiejsze. I zrobię przerażającą pajęczynę z pająkami. Cudownie. Mmm, jakie słodziaki. Dekorujemy talerz świeżą krwią, to znaczy syropem truskawkowym. Układamy pajęczyny i moje urocze pająki. Myślę, że to arcydzieło.
Wow, Wednesday! To wyszło naprawdę upiornie, to znaczy oryginalnie. Wszyscy gotowi? Kochanie, pospiesz się i spróbuj, póki jest gorące. Okej, co my tu mamy? Jakie wszystko jest piękne. Oj, czy to są prawdziwe pająki? O matko. Nie, to pankejki. Wednesday znowu postanowiła mnie przestraszyć. Może smakują lepiej niż wyglądają. Pająki są słodkie i niestraszne, kiedy są jadalne. Pyszka. Co będzie dalej? O, cały stosik pancake'ów z syropem. Mmm, rewelka. Trzeba jak najszybciej ich spróbować. Smaczne, słodkie. Niam, niam. Co będzie następne? Wow, to pancake z jednorożcem. I tęczą. Wiu, wiu, wiu. Leć, mój jednorożcu, prosto do mojej buzi. To jakaś magia.
All right, all right, all right.
Zwycięstwo należy do jednorożca. Gratulacje. Enid, gratulujemy. Chcę frytki. Zrobicie mi? Jestem taka głodna. Nie musisz się martwić, w kuchni pracują profesjonaliści z doświadczeniem, prawda, babciu? Tak, dokładnie tak. Co się dzieje? Skąd się biorą te obierki? Enid, słońce, możesz być ostrożniejsza. Jestem cała w resztkach ziemniaków. Enid, no nie mogę się na ciebie gniewać, jesteś taka słodka. Pomóc ci? No to daj. Zaraz to zdejmiemy. Zostało tylko troszkę. Proszę. Dzięki, babciu. Teraz pokroję je specjalnym nożem. Zobacz, jakie ładne ziemniaki. Karbowane. <laughs> Wpadłam na szalony pomysł. Chcę zrobić kolorowe frytki. Fajnie, prawda? Będę miała fajne tęczowe frytki. Moja siostra na pewno nigdy wcześniej takich nie widziała. Gotowe. Pozostało tylko usmażyć je na patelni. Mam patelnię, olej i kuchenkę. Łączymy je i mamy frytkownicę. Ale ekstra. Tak sprawnie mi to idzie, że myślę o zostaniu szefową kuchni. Pasowałaby mi czapka kucharska, na przykład tęczowa. Moje frytki są gotowe. Enid, jesteś taka zdolna. To wyszło naprawdę dobrze. Ja też już smażę ziemniaki. Mam zwykłe frytki, niebarwione, ale też bardzo smaczne. Chrupiące, trudno się powstrzymać. Polejemy je odrobiną keczupu. Mmm, pyszne.
Moje frytki też są gotowe. Można je przełożyć na talerz. Teraz je pokolorujemy. Ups, trochę się pobrudziłam. Czarny zdecydowanie mi pasuje, ale nie jestem jeszcze gotowa na nowy styl. Chciałam pomalować na czarno ziemniaki, a nie siebie. Mam prawdziwe frytki z piekła rodem. Teraz pozostało już tylko wykończenie. Voila! Chyba nie myśleliście, że to będą tylko czarne frytki. To pająk Klaus. Kochanie, ziemniaki są gotowe. Spróbuj. Wow! Ale fajne ziemniaczki! Wednesday znowu postanowiła mnie przestraszyć, ale już się nie boję. To pajączek z ziemniaków. Jest super pyszny. Nie mogę się zatrzymać. A co my tu mamy? To zwykłe frytki z keczupem, ale też są dobre. Mmm, i to bardzo, bardzo dobre. Niesamowicie dobre. A to od razu przyciąga uwagę. To tęczowe frytki. Zawsze o takich marzyłam. Mmm, nawet moje zęby zmieniły kolor. Najadłam się. Tęczowe frytki wygrywają. Wow, Enid, znowu wygrałaś. Gratulacje, brawo. Dziewczynka już kończy swój rysunek. Co tym razem? Chcę burgera. Super, wszyscy gotowi? Oczywiście, że gotowi. Zrobię najlepszego burgera w życiu mojej wnuczki. Podpiekę bułki, dodam słodkiego pomidora, pokroję go oczywiście w krążki. I mielone mięso. To bardzo ważne, aby zrobić kotleciki z dobrego mięsa. W porządku. I można zacząć składać. Bułka, zielona świeża sałata, na niej soczysty kotlet, ser, pomidor i przykrywamy to wszystko drugą bułką. Hurra, wszystko gotowe. Oj, daj spokój, Enid, to zwykły burger, nie ekscytuj się tak. Ja też mam pomysł. Te bułeczki wyglądają tak sobie. Zrobię coś smaczniejszego. Pączek. Dodam trochę słodkiego syropu truskawkowego na wierzchu. W moim burgerze najważniejsze będą słodkości. Moja siostra uwielbia wszystko, co kwaśne, słodkie i pyszniutkie. Więc zrobię coś takiego. Słodycze są najważniejsze. Okej, zostało tylko dodać pianki. Mmm, pyszne. Takie apetyczne i słodkie.
Żebym tylko sama nie zjadła tej cukrowej bomby. No i kończymy. Mamy to. Okej, moje czarne bułeczki też są gotowe. Teraz położę na nie ser, kotleta z czerwonego mięsa. Więcej sera. No i więcej krwi. Oj, nie, to znaczy keczupu. Tak, tak, keczupu. Dobrze, możemy przykrywać. I nie zapominamy o dodatkach. Chips będzie służyć jako język dla mojego burgerowego potwora. Rączka? Potrzebuję twojej pomocy. Nie musicie się go bać, on was nie zje, nie ma nawet buzi. Chcesz zabrać moje żelkowe oczy? Tak bardzo ich chciałam. Dzięki, Rączka. Załatwiłeś mi żelkowe oczy. Tobie też pasują, ale mój burger potrzebuje ich teraz bardziej. Zrobiłam strasznie słodkiego burgera. Jesteśmy gotowe do degustacji. Mmm, burgery wyglądają niesamowicie. Od którego zacząć? Zacznę od tego dziwaka. Jest przezabawny. I bardzo smaczny. Mmm. Co następne? No właśnie, ten burger wygląda dokładnie tak, jak go narysowałam. Powinien być dobry. Spróbujmy. Fuj! Okropna cebula! Nie będę tego jadła. Babciu, ja przecież nie lubię cebuli. Dobrze. Został ostatni i najbardziej kolorowy. Chciałam z kotletem, ale pianki też są dobre. Mmm, słodkie i pyszne. Nie mogę wybrać, więc zdecyduję wyliczanka. Zwycięzcą jest ten przerażająco dobry burger. Mmm, ma też żelkowe oczy. Tak, to na pewno zwycięzca. Wednesday, gratulacje. Czy to cię cieszy? Wow, no dalej, Wednesday, uśmiechnij się szeroko. No. Szkoda, masz na pewno piękny uśmiech. Chcę kakao, zrobicie? Wszyscy są gotowi? Super, mam nadzieję, że wszystkim wyjdzie pyszne i dziewczynce będzie smakowało. Kto zacznie? Zaraz wymieszam w garnku kakao i mleko. Powinno wyjść super pyszne kakałko. Dodamy troszkę czekolady. Mmm. Napój czekoladowy. Moje kakao może być tylko w kubku z moją twarzą. Od razu lepiej. Niech wszyscy wiedzą, kto tu jest numerem jeden. Babciu, naprawdę jesteś najlepsza, ale ja będę miała również dobre kakao. Znalazłam naprawdę pyszne czekoladki, wrzucę je do garnka i oczywiście dodam troszkę cukru. Szczyptę.
Okay.
Ups, sam się wysypał. A teraz otworzę mleko.
Ojej, rozlało się. Ale zostało jeszcze troszkę dla kakao.
Okay.
Dobrze, nie mogę zostawić go w białym kolorze. Muszę dodać troszkę niebieskiego, jak niebo. Spójrzcie, jak pięknie. Żółty krem będzie idealnie pasować. Ozdobimy nim szklankę. Dodamy kolorową posypkę. I wlejemy nasze błękitne kakao. Fajnie? Myślę, że jest super. Sis będzie zachwycona. Jeszcze więcej słodyczy i dekoracji. Co o tym sądzicie? Wspaniale. Skończyłam. Rączka, widziałeś ten kolorystyczny koszmarek? Z kim ja tu pracuję? Myślę, że wiesz, jakie ja zrobię kakao. Do mojej ulubionej szklanki wleję ciemne jak ropa kakao. Dodam paskudne ozdoby i robaczki. Ale żelkowe. Nie będę wszystkich straszyć. Gotowe. Skoro wszyscy są gotowi, próbujmy. Kochanie, już czas. Tak, super, jestem gotowa. Wygląda bardzo apetycznie. To kakao jest takie kolorowe. Na pewno zrobiła je Enid. Pyszne. Mmm. A to kakao zrobiła moja ulubiona babcia. Mmm, kakao babci jest zawsze pyszne. Oj, a to znowu Wednesday i jej ulubione czaszki. Spróbujmy. Mmm, żelki z kakao są pyszniutkie.
Okay.
Ale muszę wybrać zwycięzcę. Wybieram to! Enid znowu